Drodzy Państwo, mam tutaj czterech wspaniałych mężczyzn, co prawda ich wspaniałych maszyn nie ma z nimi. Panowie, czy moglibyście się nam przedstawić?
Dzień dobry, witam wszystkich. Jacek Głowacz, Husaria R C, współzałożyciel.
O, witam, nazywam się Daniel Sadowski, jestem prezydentem klubu motocyklowego Non-Bikers. Klub zrzesza zarówno Polaków, jak i Amerykanów. A, propagujemy a, kulturę motocyklową, promujemy polskich artystów z różnych dziedzin, a, ym, organizujemy imprezy charytatywne ze zbiórką pieniędzy dla tych, którzy tej pomocy potrzebują.
E, Witam, Rafał Wesołowski, Saints and Sinners. E, Jestem założycielem e, klubu motocyklowego. Dziękuję.
Witam Państwa serdecznie, Grzegorz Kogut, Unia Polskich Motocyklistów Świata Orzeł Biały. Jestem prezydentem oddziału nowe, w Nowym Jorku. Klub zrzesza jedynie Polaków. Powstał piętnaście lat temu w Chicago. Niedawno trzeciego listopada obchodziliśmy piętnastą rocznicę. Posiadamy kilkanaście chapterów na całym świecie, włączając Stany Zjednoczone, Kanadę, Polskę, Anglię, Szkocję, Islandię, Irlandię, Hiszpanię, również Australię. Promujemy polską turystykę motocyklową, jak również polskość. Dziękuję.
Panowie, no, jak rozmawialiśmy przed, przed wejściem na antenę, to oczywiście spotykacie się często, wymieniacie doświadczeniami i tak dalej, ale tym razem spotkaliście się z wyjątkowego powodu, prawda? Chodzi o wypadek, któremu uległ, uległ motocyklista. I co się tak naprawdę wydarzyło? Co się stało? Właśnie to jest plakat, proszę Państwa.
Tak, spotkaliśmy się wspólnie, staramy się zorganizować akcję pomocy dla kolegi, wracając z parady uległ wypadkowi, w którym niestety stracił nogę. Więc wspólnie z kolegami z innych klubów postanowiliśmy zorganizować jakiś koncert charytatywny dla niego, ze zbiórką oczywiście pieniędzy, żeby pomóc chłopakowi i rodzinie jego.
No właśnie, przypomnijmy, że ma, że ma żonę i dwójkę małych dzieci, prawda?
Tak, Marek ma dwójkę małych dzieci, żona, więc mam nadzieję, że się koncert uda.
Mhm. Mhm.
Zapraszamy wszystkich serdecznie. Liczymy na ludzi, którzy na, na, na pomoc od, od wszystkich oczywiście i na przybycie bardzo dużej ilości ludzi.
Na pomoc i wsparcie, prawda?
Dziękujemy.
A czego teraz tak naprawdę będzie potrzebował Marek? To będzie rehabilitacja, to będzie leczenie.
No na pewno rehabilitacja, na pewno długi okres leczenia. Niestety nogę stracił pod kolanem, więc rehabilitacja pewnie potrwa kilka lub kilkanaście nawet miesięcy, więc tego na pewno będzie potrzebował na razie najbardziej.
Mhm.
A wsparcia oczywiście psychicznego też na pewno jest to duże załamanie i
No tak. Na pewno jest to bardzo ważne i bardzo fajnie, że, że panowie się postanowili się tym zająć. To jest piękna sprawa i piękna akcja. Sporo artystów, którzy będą, będą występować na koncercie, no także dołączają się do tej pomocy, prawda? Ale powiedzcie, kto to będzie, bo naprawdę z tego, co czytałam tutaj nawet na, na, na waszym plakacie, no to artyści zapowiadają się bardzo, bardzo ciekawi, ci, ci znani w Polonii, ci mniej znani, ale tym niemniej intrygujący. Kto to będzie? Kto zagra?
to może Kogut przedstawi wszystkie kapele muzyczne.
Będziemy gościć na tym koncercie głównie polskie zespoły. Wśród nich będzie zespół Dzieci P R L-u, Awangarda, Wehikuł Czasu, Johnny in the Wonderland, Metal Fire. Zaobok jest, nie jest polskim zespołem, jest zespołem amerykańskim, ale również zgodził się wystąpić tutaj charytatywnie. Jest również zespół Viking, którego liderem jest syn polskiego aktora Daniela Olbrychskiego. Wszystkie te zespoły mieliśmy okazję widzieć na scenie, pokazują doskonały show i zapowiada się naprawdę dobra zabawa, mimo smutnych okoliczności, w jakich ten koncert będzie się odbywał.
Będzie także aukcja, prawda? I będzie można na tej aukcji wygrać świetne rzeczy, prawda? Co tam będzie?
Tak, będzie loteria, będzie również aukcja. Na aukcji będzie można wygrać między innymi gitarę basową. Podczas loterii będą losowane nagrody w postaci tatuażu w profesjonalnym studiu tatuażu.
Wow.
Będzie do wygrania weekend w, w hotelu w Vermont.
Mhm.
Także naprawdę war-, warto przyjść.
Płyty chyba, płyty, płyty Gawlińskiego Roberta, zdaje się, jeszcze takie z autografami, prawda?
Tak, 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 jak najbardziej.
Mhm, mhm. On specjalnie przekazał te płyty właśnie na, na tą akcję.
Tak, żeby pomóc, pomóc tej akcji charytatywnej.
No to panowie moi, powiedzcie tylko jeszcze, która godzina, jaka, które, jakie miejsce.
Zapraszamy do klubu Europa, który jest na Greenpoincie. Chciałbym jeszcze dodać, mamy dużą ilość sponsorów, którzy dali i pomogli nam zorganizować to wszystko razem. I no, zapraszamy, jest, koncert jest dwudziestego drugiego listopada, jeszcze raz w klubie Europa na Greenpoincie.
Zaczyna się o ósmej, tak?
O ósmej wieczorem, tak.
Mhm, mhm, dobrze. No, dziękuję panowie bardzo za wizytę w naszym studiu. Bardzo się cieszę, że postanowiliście się zjednoczyć, aby taką akcję zorganizować, zrealizować. Ja wiem, że zorganizowanie takiego koncertu to jest bardzo trudna sprawa. Wam się, wam się doskonale udało. No i trzymam kciuki za Marka. Wszyscy trzymamy, prawda, żeby, żeby udało mu się jakoś z tym, z tym wszystkim poradzić. Jeszcze raz wielkie dzięki za przybycie do naszego studia.
My też również dziękujemy za to, że mieliśmy możliwość, żeby wystąpić tutaj i zaprosić wszystkich na koncert, żeby pomóc Markowi.